Realistyczne ścigałki to zdecydowanie jeździec na pstrym koniu. Jeszcze nie tak dawno pecetowcy mogli spokojnie wyszaleć się na rozmaitych Colinach czy Richardach Burnsach. Produkcje te oferowały na tej platformie równie dobry czy nawet wyższy poziom wrażeń, równając do konsol. Teraz jakby sytuacja się odwróciła. Komputery osobiste zepchnięte zostały na boczny tor, zaś główna walka niedawno nawiązała się między Gran Turismo pięć a Forza Motorsport trzy. Owszem, dzisiejsza recenzja Shift dwa Unleashed dotyczy co prawda wersji na PlayStation trzy. Pozwoli jednak dowiedzieć się, czy wreszcie otrzymaliśmy dobry multiplatformowy symulator. Po zainstalowaniu gry na dysku twardym konsoli ukazuje się nam niesamowicie wręcz oszczędne menu. Po ostatnio ogrywanym przeze mnie Gran Turismo, które na tym polu wręcz bombardowało możliwościami, skromnie łypiąca na mnie opcja rozpoczęcia kariery była niczym kubeł zimnej wody. Na szczęście po wprowadzeniu w menu wykwitły pozostałe opcje. Mimo to jednak gra nie szokowała pod tym względem. Sama kariera w Shifcie dwa poprowadzona jest z pomocą krótkich filmików z udziałem gwiazd rajdowych, w większości sprawiających wrażenie osób z reklamy. No ale raz, że przeważnie nie oczekuje się od nich popisów aktorskich, a dwa, w końcu nie o to tu chodzi. Jako że w kampanii reklamowej była kreowana na główny atut gry, omawianie zaczniemy od specjalnej perspektywy kierowcy. Tak jak obiecywało Slightly Mad Studios. Ten widok robi spore wrażenie, głównie za sprawą wspaniale odwzorowanej akomodacji oka. Elementów nieostrych jest na ekranie zatrzęsienie, nie mówiąc już o tym, co dzieje się podczas stłuczek. Gran Turismo cierpiało na plastikowe kraksy. W Shifcie dwa każdy, nawet najmniejszy kontakt z obcą powierzchnią to w tym trybie prawdziwa eksplozja efektów i przykrych konsekwencji. Sterowanie z widoku kierowcy jest nieco trudniejsze niż w standardowym F P P, jednak jedynie do czasu, kiedy nauczymy się odczytywać algorytmy ruchów głowy. Nasz ścigajek przekręca łeb zarówno przy wyprzedzaniu, jak i wchodzeniu w zakręty, co początkowo może dezorientować. Z czasem jednak nawet taki młokos wyścigowy jak ja nauczył się kierować w tym trybie z efektami nie gorszymi niż te z perspektywy T P P. A dodatkowo mogłem się oczywiście rozkoszować rewelacyjnymi wrażeniami z jazdy podczas dnia, że o fenomenalnie wyglądających wyścigach nocnych nie wspomnę. Jeżeli zaś chodzi o sam model jazdy, to nie jest on tak doskonały jak w Gran Turismo pięć. Jasne, to ten sam pułap wtajemniczenia i niezależnie od poziomu trudności oraz wybranych ułatwień o jeździe arcade'owej musicie zapomnieć. Jednak we wspomnianej produkcji Polyphony Digital jakoś bardziej czuć było samą fizykę jazdy oraz ciężar prowadzonych czterech kółek. Mimo to w Shifcie drugim jeździło mi się całkiem przyjemnie i nieco tylko gorzej niż w rewelacyjnym pod tym względem symulatorze polifonicznych. Problemem było niestety dziwaczne momentami zachowanie fizyki pojazdów.
Pomniejsze bugi graficzne związane ze stłuczkami występują natomiast notorycznie. Wystarczy przy oglądaniu powtórki przyjrzeć się nieco dokładniej odłamkom, aby zobaczyć, że spora ich część ulega zawieszeniu w przestrzeni. Niby nie jest to nic, co przeszkadza znacząco w zabawie, jednak od największych marek oczekujemy zazwyczaj czegoś więcej niż spychotechniki. Te niedoskonałości Unleashed rekompensuje znacznie agresywniejszym charakterem przejazdów, zwłaszcza jeżeli korzystamy z opisanej specjalnej perspektywy. Na tym się jednak nie kończy i ten charakterystyczny, ostrzejszy styl jest kreowany także przez lepiej operującą na torze S I, zostawiającą autystyczne roboty z Gran Turismo pięć daleko w tyle. Jeżeli chodzi o sposób prowadzenia kampanii, to jest on tu dość niemrawy i muszę przyznać, że ograniczona swoboda w połączeniu z miałkim kręgosłupem daje średnie efekty. Fabuła w tego typu produkcjach jest zupełnie zbędna, jednak brakowało mi liberalizmu ostatniego Gran Turismo. Niby można wybiórczo dobierać sobie wyścigi wedle uznania, jednak o tak wyraźnym rozrzucie jak we wspomnianej grze konkurencji można co najwyżej pomarzyć. Na polu oprawy wideo gra jest niezła, ale też nierówna. Niby wnętrza samochodów wykonane są ładnie. Niby ich modelom można niewiele zarzucić i niby sporo jest ładnych filtrów graficznych, ale jednak samemu otoczeniu czegoś brakuje. To prawda, że Gran Turismo miało pod tym względem sporo grzeszków, jednak tam, kiedy już ścigaliśmy się na takim Nürburgring czy na trasach najbardziej rozpoznawalnych ulic świata, kopara potrafiła opaść. Takich momentów zabrakło mi w Shifcie drugim, chwil totalnego zachwytu nad poziomem odwzorowania tras. W kwestii dopracowania produkcji jako finalnego efektu starań twórców jest niestety pół na pół. Niby szlif stoi na wysokim poziomie, jest estetycznie i z klasą, jednak jest małe ale. W grze Slightly Mad Studios kilkukrotnie zdarzyło się zawiesić konsolę. Być może problem ten rozwiązany zostanie w patchu, jednak niesmak pozostaje. Podsumowując, Shift dwa Unleashed jest naprawdę solidną produkcją, dającą sporo radochy. Ciężko jednak powiedzieć, by wygrywał z którymkolwiek z konsolowych symulatorów. Muszą do niego zasiąść osoby, dla których wyścigi zarówno w Forzie, jak i Gran Turismo są zwyczajnie zbyt stateczne. Jeżeli natomiast czujecie głód gier, które poważniej podchodzą do wyścigów, z całą pewnością omawiany tytuł macie już w swojej kolekcji. W końcu jest to naprawdę zgrabny kawałek kodu, mimo pewnej liczby usterek. Ja stawiam mu solidną siódemkę. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnej wideorecenzji.